Przed zaczęciem prezentacji chciałam tylko szybko powiedzieć, że jestem właśnie z Polski, ale większość życia w Ameryce i w Niemczech spędziłam. Znaczy, że nawet jak będę po polsku rozmawiać, to może kilka wyrazów po angielsku, albo po niemiecku, albo po jakimś wymyślonym języku będzie, <laughs> ale myślę, że się dogadamy. Przed zaczęciem prezentacji pytanie dla Was. Kto używa YouTube? I jak używacie? Co o tym myślicie, jak słyszycie YouTube? Ktoś? <laughs> Jakie wideo? Czy są krótkie filmy, długie, czy na personalne wideo? Jak używacie?
Wszystkie.
Wszystkie. <laughs> Z wczoraj w nocy, tak? Z imprezy wczoraj. <laughs> No, myślę, że często jak idzie właśnie o filmowe sceny, filmowe ten environment, to YouTube jest widziany jako właśnie tylko coś, gdzie można krótkie wideo personalne nagrać i gdzie artystycznych wideo brakuje. Jedna rzecz, na którą właśnie teraz naprawdę pracujemy, jest właśnie pokazać, że wszelkie różne możliwości są na YouTubie i na internecie dla profesjonalnych reżyserów, autorów i wszystkich. I zacząć prezentację, zagramy krótki film.
Good morning, everyone.
Hola.
I love life. All such fun.
I really love my family.
Oh my God!
I love football.
Do you both promise to love and treasure each other?
We do.
I'm afraid of losing this place.
I fear
any kind of monster.
Dogs.
Growing up.
Politics scares me more than anything.
Stay safe.
When I close my eyes, I can see all different people in the world. I can feel it, I can touch it, I can see it.
Best day ever.
Okej, wrócimy teraz do prezentacji. Okej, ten film właśnie, nie wiem, czy o nim słyszeliście już dużo. Był dopiero na Sundance Festival w tym roku premierę zrobił i był produkowany przez Ridley Scott, który miał łatwy pomysł opowiedzieć historię ludzi z całego świata. Tylko to, co on zrobił w tym filmie, było, że on poprosił ludzi z całego świata, żeby jemu historię jednego dnia wysłali. I z tych wszystkich historii, tysiące, tysiące wideo przez YouTube, on zrobił film, który się nazwał A Day in Life, który naprawdę pokazał historię wszystkiego dnia, jednego dnia na całym świecie. I to jest tylko właśnie jeden jakby taki example, jak można skorzystać z internetu, żeby ludzi razem związać i razem coś innego zrobić w tym filmie. Właśnie dzisiaj w prezentacji będę trochę o internecie opowiadać, trochę o YouTubie, o naszym partner programie, który właśnie daje możliwość twórcom zarabiać na swoich filmach na YouTubie. I potem będziemy prezentację mieli Paula, który jest jeden z naszych partnerów z Francji i reżyser, i interaktywną serię ma Francję właśnie, którą na YouTubie zrobił. Tak zaczynając myśleć, przemyślmy tradycyjną medię. Generalnie dla reżyserów i w ogóle dla autorów jest mało możliwości w tradycjonalnej medii. Wszystko jest 44 minuty, 22 minuty muszą być filmy. Generalnie, żeby w telewizji być, trzeba już sukces mieć. A dla młodych reżyserów i producentów jest trudno po prostu się dostać do tej telewizji. Jedna z możliwości, co właśnie internet teraz dała wszystkim, jest, że każdy może mieć swój kanał. Czy robisz krótkie filmy, czy robisz długie filmy, czy czarno-białe, czy po prostu chcesz filmy robić o gotowaniu. Na wszystko jest możliwość i na wszystko jest audience. Na samym YouTube jest 3 biliony ludzi, co ogląda codziennie. Co jest dużo, dużo ludzi, co jest duża możliwość, żeby znaleźć tą swoją audience też. Właśnie 3 miliardy tych monetyzowych wyświetleń, znaczy, że 3 miliardy wyświetleń, na których autorzy zarabiają na tydzień, 2 miliardy wyświetleń codziennie, 1000 partnerów z Content ID. Content ID jest nasz program, który zapewnia, że to, co wam należy, będzie wam należeć, że nikt inny z tego nie może korzystać. I 100 milionów ludzi, co naprawdę minimum raz na tydzień coś na internecie robią, czy obejrzą, czy właśnie, czy zakomentują, czy e-mail napiszą na blogu do YouTube'u. Znaczy ta interaktywność jest naprawdę wielka, którą można też mieć swoją audience.
Poza tym nie tylko to jest na internecie, jest przecież też na mobile phones, jest na komórkach, jest na wszystkich różnych możliwości, że można naprawdę ten globalny sukces zbudować, jak idzie o swoje kreacje przed innych ludzi mieć. I na przykład niektóre z naszych partnerów są właśnie, znaczy mam tysiące partnerów na świecie. W Polsce partnerski program dopiero w ostatnim roku się zaczął, ale już właśnie niektóre z większych kanałów telewizyjnych są już naszymi partnerami i tak samo też mniejsze właśnie firmy, producentów i aktorzy i różne właśnie, różne media też. Tym bardziej właśnie, co właśnie na początku też mówiłam, co bardziej chcemy aktywnie też właśnie ten profesjonalne treści na YouTubie mieć. Przez to, że to jest jeszcze ciągle widziane często jako krótka media, na której nie ma możliwości nic zarobić ani promocji dostać. Pomiędzy tym Life in a Day też inny film, z którym pracowaliśmy bardzo blisko, się nazywał Home, z dyrektorem Luc Besson, który w tym samym czasie wypuścił film na YouTubie, w kinach i w telewizji. Przez ten sam czas, co był film w telewizji, to 7 milionów ludzi obejrzało ten film w 6 różnych językach na całym świecie. I to był właśnie jego wizja, żeby ten film wszyscy mogli widzieć, że to nie był tylko francuski film lub nie, że tylko w niektórych małych kinach go można było widzieć, tak jak często te małe independent filmy są, że naprawdę wszędzie każdy mógł u siebie z domu obejrzeć ten film i też mieć tą możliwość właśnie. Na czym zależy partner program? No właśnie, główna idea jest tego, że musisz mieć oryginalne filmy i musisz wszelkie prawa autorskie muszą ci należeć. Znaczy, czy to są krótkie filmy właśnie, czy długie, czy to właśnie trzeba się naprawdę tak zastanowić o tym wszystkim, co jest nakręcone, czego się nie używa. Ja przed YouTube'em pracowałam przez długi czas przez MTV. Ja wiem, że tak tyle, ile tam nakręciliśmy zawsze, to zawsze jednak tylko te 22 minuty albo ten program na pół godziny był zużyty, a tyle te wywiady, ten extra footage, ten powiedzmy behind the scenes, wszystkie takie rzeczy, które potem gdzieś siedzą i nie są nigdy zużyte, są po prostu, jest możliwość i jest na to też audience. I myślę, że jak się kręci filmy i wideo, to trzeba naprawdę o tym też pomyśleć, że naprawdę na te wszystkie różne możliwości jest zaciekawienie, jest interes i można z nimi dużo też zrobić. Tak jak na przykład się tylko pół godziny coś nakręci, to można naprawdę Mieć właśnie ten B-roll, można wywiady mieć, można przenajróżniejsze rzeczy do tego dobudować i to też nawet jako promocję zużyć, czy na YouTubie, czy na innych mediach. Bo to jest jedna z tych rzeczy, dlaczego też zawsze próbujemy, że to chcemy, żeby ludzie generalnie internet używali, to YouTube, to Vimeo, to Facebook, żeby te wszystkie media używali, żeby nową audience budować, z ludźmi komunikować i nowych w ogóle, nowych ludzi poznać. Też tym bardziej teraz może być pytanie, no to jest wszystko fajnie, dobre, ale dlaczego mam teraz zacząć właściwie filmować i produkować wideo na YouTube? Są właściwie cztery główne reasons. Po pierwsze jest właśnie nasz wielki audience. Więc ja tak jak mówiłam, jak się człowiek o tym zastanowi, że jeden klip na internet dasz i cały świat może obejrzeć, może zakomentować, może zobaczyć, co inni o tym myślą, może o tym porozmawiać. Po drugie jest ten właśnie nasz Content ID program, który jest nasz jakby ten fingerprinting technology, znaczy, że każdy film, co załadujesz, masz możliwość tego kopię zrobić, znaczy my kopię zrobić, że każdy raz, co ktoś by jego grał na internecie, ty masz możliwość z tego zarabiać. I to jest tym bardziej dla nas i wiem, że też dla wszystkich, dla całej kreatywnej właśnie community bardzo ważne, przez to, że przecież nikt nie chce, żeby ktoś, czy to muzyka, czy to film, czy gry komputerowe, żeby to było używane i ktoś inny z tego korzyść robił bez tego, żeby się dało właśnie tej permisji. Po trzecie właśnie zarabiać jest nieźle <laughs> i właśnie poza tym mieć pełną kontrolę tego, co się dzieje. Bo tak często też wiadomo jest, że nie z wszystkim się chce mieć reklamy i co to są za reklamy, czy ma się wybór, czy to będzie w ogóle pasować do kreatywnej wizji tego, co się robi. Co jest właśnie bardzo dobre z tym, co właśnie jak się ma ten kanał na YouTubie, że się ma naprawdę wybór, co się z tymi filmami robi. Jak się chce mieć reklamy, można je włączyć, można od razu wyłączyć, można tylko powiedzieć, że wiesz co, ja chcę tylko te reklamy na początku mieć, a później bym już nie wolała już mieć. I tak samo można naprawdę z minuty na minutę zmienić. Znaczy jak chcesz, żeby to tylko leciało godzinę, to wyłączysz po godzinie. Możesz wszystko nastawić, że twoja jest kontrola i zawsze tobie wszystko należy. I nigdy nie będziemy się też o to pytać, żeby to było ekskluzywnie dla YouTube'u, czy... Bo to wiadomo, że tak jak mówię, to jest ważne, że te, powiedzmy kreacje wszędzie były, żeby wszyscy mieli dostęp do tego, że to nie tylko my, Monopol albo ktoś inny, żeby po prostu była ta możliwość, żeby jak najwięcej ludzi to widziało.
Właśnie to reklamy to wiadomo, właśnie to jest ten nasz ten Content ID, o którym właśnie opowiadałam, co właśnie, że jak się jest partnerem, że można na to mieć. I następna właśnie bardzo taka ciekawa, jakby taki benefit jest to, że da się naprawdę zrozumieć swoich odbiorców. Znaczy analizę z każdego wideo można dostać, która ci powie, kto to oglądał, kiedy oglądał, jak oglądał i czy oglądał. <laughs> I tym bardziej tak naprawdę do wszelkich danych, czy to właśnie jaka demografika i nawet do takich momentów, kiedy ludzie przestali oglądać. Co jest, no wiesz, dobrze wiedzieć w sensie, że jak widzisz, że po 3 minutach na przykład wszyscy przestali oglądać ten film, to może się coś tam stało, co się wszystkim nie podobało, nie wiem. Ale tym bardziej jest dobrze mieć po prostu te informacje, żeby znaczy zużyć to, żeby też dalej jakby na dalsze produkcje. Dodatkowe właśnie korzyści są, że pomiędzy można dłuższe filmy ładować, że to właśnie nie będą tylko krótkie 5-10 minut, że możesz jak się chce, taki jak ten Luc Besson film, który godzinę i pół trwał, jak się chce dłuższe filmy ładować, jest możliwość tego. Można przetestować nowe funkcje, jak właśnie jak nowy design jest na przykład webpage, to właśnie naprawdę próbujemy blisko pracować z naszymi partnerami, żeby wiedzieć, co wy o tym sądzicie, czy to się wam podoba, czy to w ogóle odchodzi od jakby YouTube'u, którego się powinno, jak powinno być. I poza tym właśnie jest też dostęp materiałów edukacyjnych i playbook, który właśnie dopiero dzisiaj w Polsce wprowadziliśmy. Playbook to jest nasza, jak to za chwilę pokażę, to jest nasz poradnik dla twórców YouTube. To jest jakby można z internetu po prostu załadować. To jest dokument, który ma chyba 60 stron albo coś takiego, znaczy <laughs> może coś na poczytanie w drodze do domu, <laughs> ale jest po prostu jest jakby nasz poradnik, żeby naprawdę wam pokazać, jak można efektywnie kanały na YouTubie budować. I to właśnie był napisany przez kilku ludzi, reżyserów, którzy mieli kanały na YouTubie i którzy naprawdę to dobrze zrobili, w sensie od wszystkiego, jak najlepiej wideo, w jakim kwalitecie ładować, jak używać te wszystkie tools, które są, jakby jak światło używać, naprawdę takie bardziej produktywne i realistyczne rzeczy, co nie tylko teoria, tylko naprawdę jak zużywać YouTube i jak na to naprawdę skorzystać, żeby zarabiać, żeby te wideo były oglądane, jak z sobą rozmawiać. I Dalej, powiedzmy. I właśnie, żeby zostać partnerem, to jest właśnie, no, bardzo łatwo. Nie wiem, ile z was już ma właśnie kanały, ale po prostu trzeba, znaczy tylko iść właśnie na tą naszą webpage i można się zapisać. Ale właśnie o to głównie idzie, że to tak długo jak się ma swój oryginalny ten content, muzykę, czy film, czy jakiś produkt oryginalny, że to naprawdę jest na to audience i to jest w waszych rękach. Wszędzie tam, jak się o tym zastanowisz, ile ludzi jest, którzy to oglądają i jakie przenajróżniejsze interesy są. Naprawdę jest kanał na wszystko i czekają na to, żeby, i to jest właśnie jakby w waszych rękach, żeby ten content zrobić i czy na naszej platformie, czy na innych właśnie rozdzielić na świecie. I z tym metodą właśnie zrobię introdukcję dla Paula, który właśnie jest naszych partnerów z Francji, który akurat wygrał. Mieliśmy taki Next Up konkurs, który w 6 krajach w Europie był, który właśnie używaliśmy, żeby nowych producentów w Europie znaleźć. I konkurs na tym polegał, że trzeba było wideo zrobić i pokazać, co się już robi na tym internecie, jakie interaktywne filmy, jakie wideo się robi. I wybraliśmy kilka ludzi z Francji, z Niemczech, z Anglii, z Holandii i z Włoch. I plany są też, że właśnie w następnym roku to też na Polskę się jakby dalej rozwinie. I z tych filmów właśnie wybrali ludzie z internetu, kto wygra konkurs i potem mieliśmy taką jakby kilka reżyserów, którzy potem z tych głównych finalistów wygrało. I właśnie co wygrali, to właśnie byli tydzień w Londynie na takim producencie campie, który im naprawdę pokazał, jak dalej produkować filmy, co robić i dostali 20 tysięcy euro, żeby im pomóc w następnym produkcji filmowej. I właśnie to jest jedna z takich właśnie też metod, co próbujemy jak najbardziej nowe firmy, nowe kreacje i ludzi też do tego zachęcać, żeby więcej robili i naprawdę zobaczyli, co można na tym internecie zrobić i jakie są możliwości.